Jazda na rowerze to wspaniały sport dla ludzi w każdym wieku. drugiego września Towarzystwo Przyjaciół Tomaszowa Mazowieckiego zaprosiło zwolenników aktywnego wypoczynku do udziału w dziesiątym rodzinnym rajdzie rowerowym pod hasłem Poznajemy Powiat Tomaszowski. Uczestnicy imprezy mieli do pokonania trzydzieści pięć kilometrów trasy Tomaszów-Smardzewice-Karolinów-Tresta-Tomaszów.
Wspaniała impreza, pogoda dzisiaj dopisuje, dziesiąty jubileuszowy rajd rowerowy, ponad czterysta osób, jestem niemile albo bardzo mile zaskoczony, że wśród tych są i ludzie starsi, i dzieci. Przepięknie zorganizowana, cudowne miejsca do zwiedzania. Trasy rowerowe wokół Tomaszowa wymagają troszeczkę poprawy, ale możemy być pewni, że z czasem one ulegną jeszcze bardziej jakby takiej turystycznej atrakcji się doczekają. W dzisiejszym rajdzie byliśmy w miejscu, gdzie stała leśniczówka majora, oddziału majora Hubala. Dowiedzieliśmy się kilka ciekawych historycznych faktów z tego okresu. Przebywamy w tej chwili na Treście, gdzie impreza ma swój półmetek. Tutaj jesteśmy częstowani przez klub kwadransowych grubasów smacznym, przepysznym chlebem ze smalcem i ogóreczkiem. Czekamy na ognisko, a za chwilę po konsumpcji będziemy się udawać na ośrodek sportu i rekreacji w Tomaszowie, gdzie odbędzie się zakończenie całego rajdu.
To Zbigniew Bartos był inicjatorem rajdu przed laty, również i w tym roku uczestniczył w rowerowej wyprawie. Głównym celem imprezy jest popularyzacja turystyki rowerowej oraz promocja powiatu tomaszowskiego.
Tu w naszym powiecie przepięknie jest, pojeździć jest fajnie i zwiedzać też. I choć już rajd ma dziesięć lat, zjedziemy jeszcze drogi szmat. Na rowerach przyjemnie spędzamy czas. Podziwiamy, jak pięknie jest wokół nas. Przy ognisku na koniec spotkamy się, bo te rajdy to są dla nas o tak, każda trasa jest nam w smak.
Dziesiąty rodzinny rajd rowerowy Poznajemy Powiat Tomaszowski jest doskonałym przykładem na to, że jeżdżąc na rowerze można także podziwiać urokliwe miejsca naszego powiatu.